Cześć, z tej strony Adrian Puszer, allmobile kropka p l. W tym odcinku sprawdzimy podgląd raportu kasowego. Uruchom moduł kasa. Bieżący raport kasowy znajduje się na górze listy. Otwarty raport kasowy oznaczony jest kolorem zielonym. Naciśnij na dowolny raport kasowy, by wyświetlić listę dokumentów kasowych. Tutaj również możesz nacisnąć na wybrany dokument i obejrzeć jego szczegóły. W górnej rubryce widoczne są podstawowe informacje jak data otwarcia i zamknięcia raportu kasowego, stan gotówki w kasie oraz statystyki ilości dokumentów K P i K W. Możesz podejrzeć dowolny raport kasowy oraz pozycję każdego dokumentu kasowego w kasie przedstawiciela handlowego. Na głównym ekranie raportu kasowego dostępne są przyciski Utwórz K P oraz Utwórz K W, które pozwalają na wygodne stworzenie dokumentów K P i K W. Opcje wpłata i wypłata z górnego rozwijanego menu spełniają te same funkcje co wcześniej wspomniane przyciski. Opcje w rozwijanym menu dostępne są zarówno w głównym widoku raportu, jak i z poziomu pozycji raportu. To wszystko. Do usłyszenia.